No, siema, witam Was w drugi dzień Kopernikalii. Jesteśmy przed salą A dwieście pięć, w której zaraz będzie wywiad, spotkanie z dziennikarzem sportowym, panem Sławomirem Kwiatkowskim.
Być może wiecie, być może nie wiecie, ale komentuję głównie piłkę nożną, ale nie tylko, również kolarstwo. A myślę, że nawet jestem przekonany, że mielibyśmy wielokrotnego mistrza świata w Formule jeden i, i wszyscy by wiedzieli.
I już za pięć minut profesor Javier Tejedor opowie nam coś o swojej pracy w NASA i o wszystkich rzeczach, które mogą nas zainteresować właśnie w agencji kosmicznej.
I was working for European Space Agency in Germany. Uh, and the picture you see there is the, the control room where they actually control the all the missions going to, to, to Mars, to Venus, to Jupiter, et cetera. So my office was fifty meters from that.
Za chwilę odbędzie się wykład pod tytułem Cmentarzysko Imperiów, w trakcie którego dowiemy się wszystkiego o rzeczywistości w Afganistanie.
Tadżykistan, w którym mieszka dziewięć milionów mieszkańców. W Afganistanie mieszka kilkanaście milionów Tadżyków. To, to co? Tworzymy dwa państwa tadżyckie, czy przyłączamy coś do czegoś?
Wrażenia są bardzo pozytywne. Pan opowiedział nam na temat sytuacji w Afganistanie i było to bardzo interesujące spotkanie.